No to witam, witam. Zaczynamy kolejny dzień tej serii z Deutschland. <laughs> Patrzcie, wszystko tu już fajnie powysychało. Ogólnie już można pościągać te taśmy wszystkie. O, taśma mi klej zostawia. No, będę musiał poczyścić to. Tutaj do góry idzie płytka podłogowa, bo już wam mówiłem w ostatnim filmie. No, ja sobie pościągam już zaraz te wszystkie kliny. Poczyszczę to wszystko. Będę zaraz chciał pocisnąć, tam jest taka mała toaleta, więc zrobię tą toaletę też w tych płytkach i będę zamykał już wszystkie podłogi. No mam trochę co robić, ale no nie wiem. Do dwunastej w nocy może się uwinę. Postaram się przynajmniej. Myślę, że jak to wszystko mądrze zrobię, to dam radę. Jest cały dzień przede mną, ale póki co to pokażę wam coś jeszcze. Chodźcie do góry, oni tutaj włączyli osuszacze. I patrzcie na to. Dla tych wszystkich, którzy mówią, że Niemcy to jest inteligentny naród, to patrzcie to. Chodzą sobie, wyciągają oczywiście z posadzki. Nie? Zabezpieczyli, zabezpieczyli <laughs> przed wilgocią. O, okna, okna zabezpieczyli tak samo. Nie wiem, czy to widać, poczekajcie. Tego nie będzie widać. No i, i tak to jest zabezpieczone, nie? Dziura u góry, także cała ta wilgoć, która jest z budowy, to sobie tam wlatuje. A najlepsze jest to, że jak pójdziecie od drugiej strony tam sobie zobaczyć, e, no to <laughs> te okna są z takimi dziurami tam, że ta wilgoć też im wlatuje, nie? No. Ogólnie, wiecie co, drodzy, ja wam powiem jedną rzecz. Tak sobie to wszystko przemyślałem, pomyślałem o tym wszystkim, co tu się dzieje, co się w Polsce dzieje. I powiem wam, drodzy widzowie, gdybyśmy my mieli w Polsce forsę na dostęp do tej technologii, którą Niemcy mają, bo nie powiem, oni mają technologię bardzo dobrą, sprzęty mają bardzo dobre. Ale jeśli chodzi o, o tych pracowników i w ogóle i o ludzi, to oni już tego mają defi- deficyt. Jeżeli my byśmy w Polsce mieli to samo i, i dalej byśmy mieli te chęci, które mamy do pracy, tą jakość i w ogóle, bo, bo jest, jest możliwość, ja widzę na, sam po swoich budowach i po tym, co tutaj widzę, my żeśmy pod tym względem ich już wyprzedzili. I naprawdę pod względem jakości Niemcy są z tyłu. Teraz pytanie jest, czy uda się Polsce na tyle rozwinąć, Żeby też jakby tą technologią ich doścignąć. Tylko problem jest taki, że jak dobrzy fachowcy z Polski wyjeżdżają, no to tą swoją wiedzę, mądrość z Polski wywożą i gdzieś jadą za granicę, tak? Tam sobie zarabiają te, te pieniążki lepsze niż w Polsce. No i ta Polska pod tym względem z tyłu zostaje. No ale jakby zostać w tej Polsce, podziałać tam, okej. Na początku zawsze jest trudniej, ale później to by wszystko procentowało. To jest jak, no wiecie, no masz o pole i musisz je zasiać od nowa, nie? No to będzie trwało, póki ten sad cały tam wyrośnie, ale on w końcu wyrośnie. Może być tak, że no jest łatwiej pojechać gdzieś do sadownika i tam u niego robić i już te plony zbierać. Ale no nie wiem, ja powiem wam szczerze, że wolę tam zostać w Polsce, robić pięknie dookoła siebie, u moich sąsiadów, u tych, którzy gdzieś tam mieszkają obok mnie i cieszyć się z tego, że sąsiad ma dobrze, że sąsiad ma dobre auto i następny też, i następny też, bo czym lepiej się wszystkim dookoła powodzi, to zawsze, kiedy ja będę miał jakieś tąpnięcie, to mam do kogo się zwrócić o pomoc. A jak ja będę komuś dołki kopał, żeby tylko nie miał lepiej niż ja, no to problem będzie, kiedy mi zabraknie, bo nawet nie będzie od kogo pożyczyć. Także tą mentalność swoją trzeba powoli trochę zmieniać, żeby cieszyć się z tego, że sąsiad ma dobrze. Jak ma lepiej ode mnie, super, super, niech ma. Także drodzy, ja się biorę za robotę, pocisnę dalej to i zobaczymy. A jeszcze zrobię wam taki filmik z całego takiego podsumowania tego wyjazdu. Powiem wam kilka rzeczy, co warto wiedzieć i postaram się wam zrobić jeden filmik z całym cennikiem usług glazurniczych e, tutaj w Niemczech, dobrze? Więc jeżeli chcecie, zostańcie, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym. Mam nadzieję, że te moje filmy wam się podobają, bo staram się je robić naprawdę. Kosztuje mnie to dużo, gdyż ja nie mam na to naprawdę czasu. A ostatnio tym bardziej, ale chciałbym, no jestem na wyjeździe, to nie zdarza się codziennie, więc no chciałbym wam pokazać mniej więcej, jak to jest. I tak dużo wam nie pokazuję, bo nie jestem po prostu w stanie, naprawdę ja jestem zaganiany tak, że to jest po prostu masakra. Nikomu z was tego nie życzę. Naprawdę, nikomu, bo ja nie mam ostatnio czasu praktycznie na nic. Jest już horyzont, widzę, że z tego wyjdę, ale jeszcze troszeczkę muszę pocisnąć. To nie jest dobre, to co ja robię, pracować tyle, więc nie bierzcie z tego przykładu, bo to jest rzecz zła.
A o tym sobie jeszcze też pogadamy. No ale czasami po prostu trzeba się zaprzeć samemu sobie i zrobić pewne rzeczy. Mimo że się nie chce i nie ma siły. Ale co zrobić? Ja się budzę z rana, drodzy moi, i ja tą ręką nie mogę ruszać. Ja muszę ją rozruszać, bo ona już jest tak skostniała, tak stwardniała od trzymania kielni, że ja muszę ją rozkręcić tak i dopiero mogę ten, a jak to jest aż dziwne takie uczucie, no ale co zrobić? Trzeba robić, drodzy, także do roboty! No dobra, pokażę wam, co zrobiłem, bo ja już spadam do chaty. Zostało mi trochę jeszcze podłogi do dokończenia na kolejny dzień, więc zrobiłem całą tą ubikację, łącznie z naprawą tej ściany, która tu była do naprawienia. No, do góry dałem płytkę podłogową. Tak to wygląda. I zaraz wam pokażę coś jeszcze, tylko o, tutaj kawałek podłogi jeszcze pojechałem i ogólnie wziąłem się tu za tą łazienkę. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest ciemno trochę, ale tu mi zeszło z tym prysznicem, nie? Powiem wam, że naprawdę mi zeszło dużo, no bo ciężko się dostać, zaczynając odtąd, idąc dalej, dalej, dalej. I w ogóle tamtą płytkę widzicie? Musiałem ją też z rana wymienić, bo w tamtym miejscu tam, wyciągając klinik, ona mi się uszczerbiła, nie? Myślałem, że mnie trafi. No i musiałem ją całą tamto wyciągnąć, obczyścić wszystko od kleju i na nowo ją położyć. Także gdzieś tak, no półtorej godzinki w plecy, nie? Bo to tak się wydaje, ale zrobić takie coś, no to jest... No, tutaj wstawiłem sobie tą listwę spadkową też. W ogóle musiałem ją trochę przerobić, żeby to też jakoś dobrze wyglądało. <laughs> Także powiem wam, że no ja nic, ja jestem styrany już, jest po jedenastej godzinie, więc lecę, a mam godzinkę drogi jeszcze. Więc no drodzy, tu macie kolejny odcinek. Nie wiem, czy to będzie ostatni z tej serii, raczej jeszcze... Nie, ostatni nie będzie, bo jeszcze muszę tu wjechać. No dokończyć tamtą podłogę. Tutaj i w tej toalecie też jeszcze zrobić. Więc to będzie chyba przedostatni, bo ostatni to będzie fugowanie i, i nie wiem, a może jeszcze takie jak te podsumowanie, co miałem zrobić, nie? Także to będzie na tyle, moi drodzy widzowie. Fajnie, że jesteście. Cieszę się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. A w ogóle jak, co wy o tym myślicie? O tych wykończeniach? To sobie... Aha, tą, tą też zrobiłem, tą półkę, nie? To trzeba umyć też wszystko ładnie. Ogólnie nie jest źle, no fajnie jest to, że to jest mocne, nie? To jest mocne, to naprawdę chroni te płytki. No i w miarę to wygląda, nie?
Nie wiem, ta półka, ta półka jakoś mnie schizuje, ta narożnikowa. Dziwnie to wygląda, nie wiem, jakoś... Nie mój klimat. Dobra, spadam na chatę. Na razie.